Witam, chciałem Wam przedstawić prosty układ centralnego ogrzewania w układzie zamkniętym z dmuchawą i sterownikiem. Na chwilę wyłączymy może, żeby nie zagłuszało. No, mamy bojler, jak widać, płaszczowy z odpowietrznikiem u góry. Naczynie przeponowe przed zasilaniem bojlera. Temperatura wody grzejnej bojlera. Zawór, pompa jedna. Sterownik z dmuchawą, no i naczynie przeponowe trzy i pół litra z zaworem bezpieczeństwa. Tu na dole też mamy na zasilaniu, przepraszam, na powrocie zawór bezpieczeństwa. Tu mamy zasilanie układu centralnego ogrzewania. U P S, który testujemy. Na razie stary akumulator próbujemy naładować poprzez ten U P S. Nie wiadomo, czy się to uda. Sterownik prosty. Temperatura w chwili obecnej jaka jest trzydzieści dziewięć. Ma dojść do czterdziestu pięciu. Czas przedmuchu pięć sekund co, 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 co dwie minuty. Siła dmuchawy na dziesięć. Tak to wygląda. Bardzo prosty, fajny sterownik. No i temperaturę na powrocie jeszcze mamy ustawioną, dopiero rozpalamy, także dwadzieścia ponad stopni. Tutaj już mamy dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści jeden. Tutaj mamy czterdzieści, czyli dziesięć stopni różnicy pomiędzy tym a tym. Palimy miałem i jakimś tam drzewem. Zaraz zobaczymy, czy się rozpaliło w piecu. Wyłączymy dmuchawę. No i co, pali się. Dmuchawa wyłączona. Uruchamiamy. Zobaczymy, ile mamy tu. Nie widać. Ile barów. Mamy mniej więcej załadowane na poniżej jednego bara. Teraz jest bar przecinek dwa. Ile powinno być? zero przecinek jeden bara. zero przecinek jeden bara na, na metr wysokości do najwyższego grzejnika. No tu liczymy, że mamy około sześciu metrów, czyli zero przecinek sześć bara na układ zamknięty stosujemy. No to na dzisiaj to tyle. Niedługo film z odpalaniem tego starego akumulatora. Zobaczymy, czy pociągnie ten system nasz tutaj w razie zaniku prądu.